Jeżeli Państwo będziecie mieli, czy macie już fertygację do nawożenia, wraz z nawadnianiem możemy ułożyć profesjonalnie zalecenia. Ewentualnie możemy zaoferować doglebowo Agromaster lub Agroblend. Są to nawozy o spowolnionym działaniu. Czas działania dla tych nawozów jest od 2 nawet do 6 miesięcy. Jeżeli chodzi o warunki polskie, jeżeli chodzi o warunki światowe, do 2 lat. I teraz tak, kilka takich faktów o Agrolifie. Być może Państwo znacie Agroleaf, myślę, że przynajmniej część z Państwa na pewno tak. Nie będę tutaj rozbierał go do części pierwszych, ponieważ myślę, że dla Państwa może ma trochę mniejsze znaczenie, jak działa, co on tam robi. Myślę, że dla Państwa są najważniejsze już finalne efekty. To, co Państwo zbieracie. I teraz tak, w naszej ofercie mamy Agroleaf azotowy. Jest to nawóz o przewadze azotu, 31% azotu, z czego 30% to jest mocznik. Z tym, że jest to mocznik produkowany w dwóch fabrykach na świecie, które produkują mocznik bez biuretu, czyli bez tej substancji, która parzy. Agroleaf fosforowy 52% fosforu, z czego 100% fosforu jest rozpuszczalne w wodzie. Bo proszę zauważyć, że część firm jeszcze produkuje nawozy o przewadze fosforu, gdzie ten fosfor rozpuszczalny jest tylko w około 50% w wodzie, resztę w kwasach. Agroleaf potasowy, pozyskany z formy saletrzanej, tutaj łatwo pobieranej przez rośliny. Total taki, który łączy cechy wszystkich poprzednich, 20, 20, 20. Najbardziej popularny i tutaj w doświadczeniu, które przedstawię, najczęściej używany. Agroleaf magnezowy, taki siarczan magnezu o przewadze siarki i magnezu. Wapniowy jest to w zasadzie unikatowy produkt, który zawiera wapń w połączeniu ze wszystkimi makro i z większością mikroelementów pobieranych przez rośliny.
I od ubiegłego roku, w zasadzie od tego roku na rynek wprowadzamy dwa nowe produkty, Agroleaf cynkowy i Agroleaf manganowy. Są to nawozy, które zawierają tylko i wyłącznie te mikroelementy, które tutaj przedstawiam. Tylko cynk, ewentualnie tylko mangan. I teraz czym się różni Agroleaf w zasadzie od całej naszej konkurencji? Tym, że nie tylko nawozi, nawóz jest jednym z elementów, który dedykujemy Państwa roślinom. Agroleaf, mówiąc tak też bardzo potocznie, podnosi proces fotosyntezy w roślinie. Czyli wyobraźmy sobie, że mamy silnik w ciągniku około 100 koni. Dodajemy turbo ma 130. Agroleaf, rośliny po zastosowaniu Agrolifu w Waszych sadach właśnie będą wzmocnione o około 30%. Mniej więcej możemy powiedzieć, że będzie ta roślina działała z taką turbiną przez okres około 14 do 20 dni. I teraz przedstawię doświadczenie. Nie wiem, czy tego pana znacie. Tutaj myślę, że częściowo pewnie tak. U pana Roberta zrobiliśmy doświadczenie w 2013 roku na dwóch odmianach z trzykrotnym zabiegiem. Celem doświadczenia było określenie skuteczności, czy to w ogóle ma sens, jakie to da efekty. Zastosowaliśmy trzy zabiegi. W pierwszy zabieg w fazie wegetacji, tutaj początek wzrostu liścia 5 kg. Drugi zabieg również totalem w dawce 5 kg, początek wzrostu zawiązków. I trzeci zabieg, już ostatnia faza wzrostu owoców. Tutaj w przyszłości ewentualnie sugerowałbym Państwu ten ostatni zabieg podwoić w odstępach dwutygodniowych, żeby wykonać na przykład nie 3, a 4 zabiegi. Przed zbiorem było widać takie efekty. Po pierwsze, na roślinach była zwiększona ilość koszyczków. Kolejnie zwiększona ilość owoców w koszyczku. W praktyce już tutaj po zbiorze widzimy większą masę orzechów, no i objętość.
I teraz meritum sprawy, jeżeli chodzi o odmianie olbrzym z Halle. Plon całkowity po Agrolifie 5,1 tony. Plon całkowity w kontroli 3,8 tony. Koszt nawożenia około 250 zł. Wzrost plonu w granicach 1300 kg. Finalny zysk przy cenie 8,45 minus koszt nawożenia ponad 8000 zł. Myślę, że nie mało. Druga odmiana, bardzo w tym samym harmonogramie. Również trzy zabiegi. Odmiana Cosford 5,9 tony, kontrola 4,5 tony, wzrost plonu 1400 kg w granicach 25-26%, koszt niemal 9000 zł. W praktyce mamy taką różnicę. Proszę zauważyć, że żeby zebrać znacznie większy plon, te owoce nie muszą być dużo większe. To jest taka wręcz subtelna różnica. O 25% z jednej strony to nie jest dużo, z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na stronę finansową, jest to bardzo, bardzo wiele. I teraz podsumowanie. Agroleaf po pierwsze zwiększa ilość koszyczków, zwiększa ilość owocu w koszyczku, zwiększa masę, objętość, znacznie zwiększa zyski. Plon możemy mieć większy prawie o 25%. Z mojej strony to wszystko.
A który to ten Agroleaf był Total?
Total.
Total.
Tak, dwa razy total i ostatni do ostatniego zabiegu potasowego.
Jaka cena tego woreczka?
W granicach 250 zł za 15 kg.
5 kg na hektar.
5 do 6 kg. Raczej bym nawet sugerował tutaj bliżej 6, jako że leszczyny są dużą rośliną, mamy dużą powierzchnię asymilacji. W związku z czym te wyższe dawki są jak najbardziej do zaakceptowania. Z tym, że tutaj też proszę zauważyć jedną rzecz, że W gospodarstwie pana Roberta nawożenie doglebowe jest na wysokim poziomie. Agroleaf nie jest cudotwórcą, więc on potrafi stworzyć większy plon, z tym, że musi mieć z czego, czyli musicie Państwo dobrze nawieść pod korzeń Wasze rośliny, żeby to zwiększenie turbiny dawało odpowiedni efekt. Może to wizualnie będzie mniej widoczne, natomiast bardzo efektowne, bo jeżeli będzie brakowało którychś makro czy mikroelementów, to różnica wizualna będzie bardzo widoczna, nawet po dwóch, po trzech dniach od zabiegu. Z tym, że jeżeli będziemy uzupełniali tylko makro czy mikroelementy, to musimy tych zabiegów znacznie więcej wykonać. Jeżeli tych zabiegów będzie mniej, a wasze rośliny pod korzeń będą dobrze nawiezione, w związku z tym to nawożenie dolistne agrolifem zdecydowanie lepiej się przełoży. No, leszczyna jest zbyt dużą rośliną, żeby ją nawozić tylko i wyłącznie dolistnie. Tutaj Agroleaf powoduje właśnie tą fotosyntezę, tą turbinę w roślinie, że możemy dać większe efekty. Czy jeszcze jakieś pytania?
A czy można łączyć na przykład z fungicydami?
Można. Ja właśnie przywiozłem tabelę mieszań, także będą tutaj wyłożone tabele mieszań. Można łączyć ze zdecydowaną większością pestycydów, czy zwłaszcza fungicydów, z tym, że oczywiście zalecałbym zawsze taką pewną ostrożność. Nawet jak jest coś w tabeli mieszań u nas, to my na przykład zrobiliśmy tabelę mieszań załóżmy rok temu. Firma chemiczna może w tym roku, może w przyszłym roku zrobi coś innego, czy wprowadzi jakąś inną substancję do danego pestycydu. No i to już się zmienia, prawda? My tego nie wiemy, nie robimy co roku, w związku z czym zawsze zalecałbym jednak taką ostrożność, nie? Przynajmniej już na tym takim etapie tworzenia cieczy roboczej. Jeżeli na etapie tworzenia cieczy roboczej nie będzie problemu, no to najprawdopodobniej już nie, ale zawsze na to należy zwracać uwagę.
Ja mam pytanie.
Na pewno z miedziowymi nie można.
Jaka jest różnica między innymi na przykład nawozami trójpoziomowymi?
Ja może
Starą Czy celuloza sojowa.
Ja może, żeby tutaj nie wytykać konkurencji, odniosę się do naszego nawozu. Mamy coś takiego jak Solidor. Nawóz do fertygacji. Jak robimy badania, często rzadko która konkurencja dorównuje jemu. Natomiast my dedykujemy ten nawóz do fertygacji. Też ma wszystkiego po 20. Jest tańszy około 60% w porównaniu do Agrolifu. Z tym, że jest to tylko i wyłącznie nawóz, makro i mikroelementy. Jeżeli Pani będzie miała duże braki któregoś makro czy mikroelementu, który jest w tym nawozie, będzie Pani widziała efekty, ale nie będzie tego wzmocnienia fotosyntezy. Ale jeżeli ktoś z Państwa by chciał tylko dokarmiać zwykłym nawozem, może kupić Solid. Z tym, że oczywiście
Za
Mam pytanie,
nawozimy roślinę przez korzeń, a nie przez liść. Tutaj uzupełniamy, czy właśnie wywołujemy dodatkowe pozytywne efekty.
czy po zawiązaniu zawiązków nie należałoby dać fosforowego AgroLife?
No tu jest trafna sugestia.
Ale pan nie ma takiego doświadczenia.
Nie, ale myślę, że może właśnie
Bo to by pomoże.
po, ewentualnie przed, tak jak się to też robi w innych roślinach. Może tutaj jak pana Roberta namówimy, jeśli będzie chciał, to może zrobimy takie doświadczenia. My raczej staramy się robić doświadczenia takie typowo polowe, nie laboratoryjne. W związku z czym no, nie każdego rolnika da się namówić na wszystko, ponieważ no, jest to jakiś dodatkowy kłopot. Trzeba wjechać osobno, zrobić nowy roztwór, tego przypilnować, zmierzyć ten plon. Ale myślę, że tutaj zastosowanie fosforu w tej drugim zabiegu, właśnie w okresie zawiązywania, to może być bardzo, bardzo polecam. Zastosowanie u siebie, nie jest to zbyt drogi zabieg. Załóżmy 3 zabiegi 250 do 300 zł. Myślę, że nikogo z Państwa nie będzie ograniczało. Wiadomo, że najlepsze doświadczenie to jest w swoim gospodarstwie.